Mamy sobie zadanie z kontekstem praktycznym, czyli pusta bańka na mleko o pojemności 10 litrów ma masę 6,5 kg. Dodatkowo wiemy, że 1 litr mleka ma masę 1,03 kg i niech x oznacza liczbę litrów mleka w tej bańce, a f od x oznacza wyrażoną w kilogramach masę tej bańki. I teraz tak, mamy tu kilka rzeczy, które musimy sobie określić z tą funkcją, ale w ostatnim jest po prostu jaki jest wzór. Czyli ja sobie na razie napiszę, że mam moją funkcję f od x równa się. I teraz tak, ponieważ ja wiem, że pusta bańka na mleko waży 6,5 kg, no to na pewno będzie ważyła 6,5 kg. I teraz do tego trzeba będzie coś dodać. Pytanie co? No to ile tam mleka wlejemy, tak? I teraz wiemy, że waga to jest 1,03, 1,03. Czyli jak wlejemy 1 litr, no to będzie taka masa. Jak wlejemy 2 litry, no to tą ilość mleka trzeba pomnożyć razy 2. Jak wlejemy 3 litry, razy 3. A jak wlejemy x litrów, to po prostu razy x. Czyli dzięki temu wiemy, że to jest właśnie nasz wzór. 1,03x plus 6,5, czyli odpowiedź ostatnia D jest poprawna. Pytanie, czy funkcja jest malejąca? Funkcja nie jest malejąca z tej prostej przyczyny, że po pierwsze, jeżeli to jest funkcja liniowa, czyli mamy, że f od x równa się, może kolorkiem, ax plus b, to ta funkcja jest rosnąca, jeżeli a jest dodatnie i malejąca, jeżeli a jest ujemne. Widzimy, że nasze a jest równe 1,03, czyli mówiąc inaczej, funkcja nie jest malejąca, czyli jest to fałsz. No poza tym proste, mamy 6,5 litrową bańkę mleka, więc jak dolewamy do tego mleka tam, no to ta waga po prostu idzie w górę. Cała filozofia. Czy funkcja f nie ma miejsc zerowych? No funkcja, sprawdźmy to. Czy funkcja będzie miała miejsce zerowe, czyli czy wartość będzie równa 0, czyli czy ta masa będzie kiedykolwiek równa 0? No nie, bo sama bańka waży 6,5 kg. Tak? Więc jak dolewamy tam mleka, to tylko ta masa się będzie zwiększać. Ale oczywiście możemy sobie to wyliczyć. Wyliczamy to w ten sposób, że bierzemy sobie to równanie 1,03x dodać 6,5 i możemy to przyrównać do zera. Jeżeli odejmiemy sobie 6,5, to dostaniemy, że 1,03x jest równe minus 6,5. No jeżeli teraz podzielimy sobie to przez 1,03, to dostaniemy, że x równa się minus 6,5 przez 1,03. No i ktoś mógł powiedzieć, Marcin, no przecież wyszło jakieś miejsce zerowe. No właśnie nie, ponieważ zauważmy, że x jest od 0 do 10, a nam wyszła liczba ujemna. Czyli faktycznie funkcja f nie ma miejsc zerowych. Pytanie, jaka jest największa wartość tej funkcji? No największa wartość tej funkcji jest wtedy, kiedy jest tam najwięcej mleka. Z racji tego, że x jest od 0 do 10, czyli po prostu musimy sobie policzyć, ile to jest wartość funkcji, jak wlejemy 10 litrów mleka. Czyli bierzemy 1,03, mnożymy przez dziesiątkę, no i dodajemy 6,5.
Skoro mnożymy przez 10, przecinek się przesuwa o jedno miejsce w prawo, czyli będzie 10,3, dodać 6,5, no i to będzie równe 16,8. Mamy taką odpowiedź, jest to odpowiedź A.